Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, jest 23 czerwca, Dzień Ojca. I dla mnie jako ojca jest to jeden z najszczęśliwszych dni, dlatego że jestem dumny z bycia ojcem. I nie tylko prawem, ale i obowiązkiem ojca jest chronić życie i zdrowie swojego dziecka aż do śmierci. I obowiązkiem każdego ojca jest chronić życie swojego dziecka. Nie potrafię ocenić oczywiście tych z państwa, którzy wychodzicie tutaj, będąc rodzicami, i mówicie o tym, że inni rodzice mają mieć prawo do zabijania własnych dzieci. Pan Bóg was oceni za własne poglądy. Ja będę bronił prawa do życia tych dzieci, którym chcecie odebrać to najważniejsze prawo. Dziękuję w tym miejscu wszystkim tym, którzy prawa dzieci nienarodzonych bronią. Dziękuję rodzinie Radia Maryja, czytelnikom naszego dziennika. Dziękuję wszystkim księżom, kapłanom, również tym, którzy byli wyszydzani i z których kpiono w czasie tych manifestacji strajku kobiet. Ale najważniejsza rzecz. Dziś niestety cywilizacja śmierci ma twarz pani Marty Lempart i niestety również szefa Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska, który obiecał zabijanie dzieci do 12 tygodnia od momentu poczęcia. I szanowni państwo, wy chcecie jako Strajk Kobiet i Platforma Obywatelska zgotować kobietom piekło, bo największym piekłem kobiety jest zabicie własnego dziecka.